Wybaczcie, chciałam przedstawić Wam bardzo ciekawy artykuł z portalu Natural News. Zachęcam do przeczytania i do zwrócenia uwagi na ten właśnie tekst. Punkt zwrotny w amerykańskiej historii gospodarczej. Na podstawie książki Murraya Rothbarda Początki Rezerwy Federalnej. Ustawa o Rezerwie Federalnej z roku tysiąc dziewięćset trzynastego zapoczątkowała istotne przejście od modelu gospodarczego typu laissez-faire, czyli róbcie co chcecie, do modelu charakteryzującego się scentralizowaną kontrolą rządową, co zasadniczo zmieniło amerykański system finansowy. Wbrew powszechnej narracji, era postępu, której celem była regulacja gospodarki, była w dużej mierze napędzana przez potężne interesy biznesowe i finansowe, zwłaszcza te powiązane z tak zwanym Domem Morgana, który wykorzystywał retorykę reform, aby uzasadnić interwencję rządu sprzyjającą jego praktykom monopolistycznym. W obliczu silnej konkurencji duże firmy lobbowały na rzecz komisji regulacyjnych, takich jak Interstate Commerce Commission i Federal Trade Commission. Komisje te często obsadzane były przez osoby z branży i służyły ograniczeniu konkurencji i konsolidacji władzy, zamiast promować uczciwe rynki. Kryzys finansowy z roku tysiąc dziewięćset siódmego uwypuklił potrzebę bardziej stabilnego systemu bankowego. Narodowa Komisja Monetarna pod wpływem korporacyjnych i finansowych liderów opracowała plan Aldricha, który proponował centralny system bankowy, aby zapewnić sieć bezpieczeństwa dla banków i koordynować inflację, kładąc podwaliny pod rezerwę federalną. Utworzenie rezerwy federalnej było częścią szerszej strategii imperializmu ekonomicznego, w której U S A dążyły do rozszerzenia swoich wpływów na świecie poprzez standard wymiany złota. System ten wiązał waluty innych krajów z dolarem, ułatwiając skoordynowaną międzynarodową inflację i ingerując w gospodarki państw klienckich z gospodarkami mocarstw imperialnych. W annałach amerykańskiej historii gospodarczej niewiele aktów prawnych miało tak głęboki i trwały wpływ jak ustawa o rezerwie federalnej z roku tysiąc dziewięćset trzynastego. Ustawa ta, która ustanowiła system rezerwy federalnej, oznaczała znaczącą zmianę z modelu gospodarczego róbcie co chcecie na model charakteryzujący się scentralizowaną kontrolą rządową.
Historia powstania Rezerwy Federalnej jest szczegółowo opisana w książce Murraya Rothbarda Początki Rezerwy Federalnej. Jest to skomplikowana opowieść o władzy, wpływach strategicznych i strategicznych manewrach wielkiego biznesu i interesów finansowych. Era postępu, która teoretycznie trwała od końca dziewiętnastego wieku do początku dwudziestego, była okresem znaczących reform społecznych i politycznych w Stanach Zjednoczonych. W tym to okresie narodził się ruch mający na celu przekształcenie gospodarki U S A z gospodarki zdominowanej przez zasady wolnego rynku w gospodarkę regulowaną przez scentralizowany rząd. Jednak wbrew popularnej narracji, że era postępu miała być oddolnym ruchem napędzanym przez robotników i rolników, badania Rothbarda ujawniają, że w dużej mierze była ona organizowana przez potężne interesy biznesowe i finansowe, a szczególnie, jak wspomniano, te związane z tak zwanym Domem Morgana. Pod koniec dziewiętnastego wieku konkurencja w takich branżach jak koleje i duże korporacje była intensywna, a próby tworzenia karteli często kończyły się niepowodzeniem ze względu na dynamiczny charakter rynku. Duże firmy, dostrzegając potrzebę interwencji rządu w celu wyegzekwowania swoich monopoli, zaczęły lobbować na rzecz komisji regulacyjnych. W komisjach takich jak Interstate Commerce Commission, rozwiązana w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, i Federal Trade Commission często zasiadały osoby z branż, które to te osoby miały regulować. Taki układ pozwalał dużym firmom używać retoryki antymonopolowej do uzasadnienia interwencji rządu, podczas gdy w rzeczywistości komisje te służyły do subsydiowania, ograniczania i kartelizacji branż, konsolidując władzę samych firm tych, które miały być kontrolowane. Dążenie do bardziej elastycznego systemu monetarnego zaczęło zyskiwać na popularności pod koniec lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, a kluczową rolę odegrała Indianapolis Monetary Convention. Ta konwencja, zdominowana przez wpływowych liderów korporacyjnych i finansowych, w tym członków kręgów Morgana i Rockefellera, wzywała do zrewidowania systemu monetarnego, który utrzymałby standard złota, jednocześnie jednak umożliwiając większą elastyczność kredytu bankowego. Zalecenia konwencji położyły podwaliny pod ostateczne utworzenie banku centralnego.
Panika z roku tysiąc dziewięćset siódmego, czyli poważny kryzys finansowy, który ujawnił słabości amerykańskiego systemu bankowego, dodatkowo podsycił popyt na stworzenie banku centralnego. Narodowa Komisja Walutowa, utworzona w odpowiedzi na kryzys, składała się z ekspertów i bankierów przychylnych idei banku centralnego. Po podróży po Europie w celu zebrania informacji i porad komisja opracowała plan Aldricha, który proponował system bankowości centralnej, który zapewniałby sieć bezpieczeństwa dla banków w tarapatach i umożliwiał skoordynowaną inflację. Ustawa o Rezerwie Federalnej z roku tysiąc dziewięćset trzynastego, podpisana przez prezydenta Woodrow Wilsona, była ukoronowaniem tych wysiłków. Ustawa ta stworzyła system dwunastu regionalnych banków Rezerwy Federalnej nadzorowanych przez Centralną Radę w Waszyngtonie. Ten nowy system został zaprojektowany, aby zapewnić bardziej stabilną i elastyczną podaż pieniądza, działać jako pożyczkodawca ostatniej szansy i koordynować inflację. Rola Rezerwy Federalnej jako banku centralnego nie była tylko inicjatywą polityki krajowej. Miała również znaczące implikacje międzynarodowe. Stany Zjednoczone dążyły do rozszerzenia swoich wpływów za granicą przez promowanie standardu wymiany złota, który wiązał waluty innych krajów z dolarem, umożliwiając skoordynowaną inflację na skalę międzynarodową. Imperializm ekonomiczny odegrał kluczową rolę w naciskach na standard wymiany złota. U S A i inne kraje zachodnie pragnęły rozszerzyć swoje rynki i inwestycje na skalę globalną, a standard wymiany złota był postrzegany jako środek do zintegrowania gospodarek państw klienckich z gospodarkami mocarstw imperialnych. Charles A. Conant, czołowy teoretyk imperializmu ekonomicznego, odegrał kluczową rolę w promowaniu tego systemu zarówno w kraju, jak i za granicą. Pod jego wpływem U S A skutecznie narzuciły standard wymiany złota takim krajom jak na przykład Filipiny, Panama czy Meksyk, często przy wsparciu lokalnych elit, które dostrzegały korzyści z dostosowania się do gospodarki U S A.
Tworzenie systemu Rezerwy Federalnej w roku tysiąc dziewięćset trzynastym było zatem punktem zwrotnym w amerykańskiej historii gospodarczej. Zapoczątkowało nową erę scentralizowanego etatyzmu, w której rząd odgrywał coraz aktywniejszą rolę w zarządzaniu gospodarką. Zdolność Rezerwy Federalnej do koordynowania inflacji i działania jako pożyczkodawca ostatniej szansy miała daleko idące konsekwencje, kształtując krajobraz finansowy jeszcze dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Jak podkreśla praca Rothbarda, początki Rezerwy Federalnej są głęboko związane z rozwojem wielkiego rządu, dążeniem do centralizacji i ekspansją tak zwanego imperializmu ekonomicznego. Zrozumienie tej historii jest kluczowe dla każdego, kto chce pojąć złożoność współczesnej polityki gospodarczej i trwających debat na temat roli banków centralnych w gospodarce światowej.